Cześć, tu Sylwia. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda sadzonka bambusa drzewiastego, bo może się właśnie zastanawiacie, jak kupuje się taki bambus, jak to wygląda, co w tej doniczce jest. I najpierw pokażę Wam, jak wygląda już posadzony w gruncie od kilku lat. Właśnie teraz na wiosnę wypuszczający nowe pędy. I jak wygląda taka sadzonka, którą się do gruntu właśnie sadzi. Więc tutaj jak sobie popatrzycie na tego grubaska, to jest bambus Phyllostachys złotobruzdowy, Phyllostachys aureosulcata. I on jest taki zielony, ma żółte tutaj takie rynienki. Tutaj to jest tegoroczny pęd. Tutaj wypuszcza akurat dopiero gałązkę. Tutaj też dopiero się gałązka pokazuje. To są jego osłonki łodygowe. O, pokażę Wam jeszcze. Tutaj jest, zobaczcie, ten kiełek. Gdzie go tutaj złapać? O, to, ten kiełek tutaj to jest też pęd tego samego bambusa. Tu akurat jest też tegoroczny pęd, ten zielony. Tutaj troszkę dalej mamy bambus Phyllostachys długowieczny aureocauli. Zobaczcie, jakie grubaski, też tegoroczne. To są bambusy drzewiaste. Zobaczcie, jak to wygląda. I one tu już zimują trzeci, czwarty rok. O, tutaj widać, to jest kiełek tego bambusa długowiecznego. Tutaj też. I tutaj te dwa ciemne i ten tu z tyłu też. To są nowe, młode pędy. Tak to wygląda na wiosnę. Teraz akurat na początku czerwca tu pod Opolem. I pokażę Wam, jak wygląda sadzonka. Ja sobie przyniosłam jedną z mojego sklepu. Oazę palmy. I to jest sadzonka tego bambusa tutaj zielonego. I zobaczcie, tak to wygląda. To jest doniczka 2,5 litra. Taka jest jej pojemność. Średnicy ma około 17 cm. I w takiej doniczce tutaj akurat są trzy pędy. Jeden taki grubszy, ten jeden troszkę cieńszy, jeden najcieńszy. I widzicie, tak to wygląda. Pełno tutaj jest, to są suche korzenie z rozmnażania, które zostały jeszcze. Ta sadzonka tutaj jest taka wysoka. I tak wygląda właśnie sadzonka bambusa.
Drzewiaste bambusy zwykle właśnie wyglądają tak, że mają dwa, trzy pędy, zwykle dwa albo jeden grubszy i więcej takich małych. I one po prostu też nie mają tutaj więcej miejsca w doniczce, żeby się tu jakaś wielka kępa z tego zrobiła. Bambusy kępowe, czyli fargesje, one w doniczkach wyglądają troszeczkę inaczej, bo nie rosną tak ekspansywnie, mają inny system korzeniowy i bardziej tutaj mogą zadziałać na tej małej powierzchni. Ale drzewiaste właśnie tak wyglądają. To jest typowy wygląd sadzonki bambusa drzewiastego. O, takie coś. Więc jak zamawiacie na przykład z mojego sklepu, tam też zawsze na jednym ze zdjęć jest pokazane, jak takie sadzonki wyglądają przykładowe, bo czasami są niższe, zależy w którym momencie roku tam zaglądacie, czasami są wyższe. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy ciekawy bambus, jeszcze Wam przy okazji pokażę. To jest czarny bambus Boriana i on ma takie ciekawe plamki. Takie ma ciapki na pędach. O, popatrzcie. Tak to wygląda. Troszkę mi wymarzł w tym roku. Tutaj widzicie właśnie, jeszcze się budzą te pędy do życia, ale już puszczają. Zobaczcie. Te małe tutaj szpikulce, takie oto. To są wszystko młode listki. Co wam tu jeszcze mogę pokazać ciekawego? O, tu jeszcze jest gruby, gruby. O, ile pędów ten Vivax wypuścił. To jest ten Phyllostachys długowieczny, o którym wam mówiłam. Patrzcie, jakie grubasy. O. A tutaj to jest Hibanobambusa Tranquillans Hiroshima, rozmnożona z rozłogów korzeniowych. I tak wyglądają małe sadzonki. Tutaj dopiero puszczają. Tutaj troszkę wyższy. A to jest przycięta Hibanobambusa. I już też puszcza listki. Tak to tutaj wygląda.
Czyli tu po lewej mamy Phyllostachys aureosulcata, czyli po polsku Phyllostachys złotobruzdowy. Od tego właśnie, że ma taką złotą bruzdkę. Tutaj o. I Phyllostachys długowieczny aureocaulis, po łacinie Phyllostachys vivax. Ten bambus akurat może mieć jedne z najgrubszych pędów w Polsce. Jednym takim bambusem z grubymi pędami jest Phyllostachys Shanghai 3. I też jeszcze go Wam na pewno pokażę. Pozdrawiam Was, cześć!